Słyszał. Inne zakłady pracy, które dopiero po wystąpieniach pracowników lubelskich i świdnickich rozpoczęły strajki, często przypisują sobie w opinii publicznej pierwszeństwo i wszystkie zasługi. Tymczasem prawda jest inna. Impuls do walki o prawa ludzkie i o wolność wyszedł bowiem z ziemi lubelskiej, z tej ziemi, która przez całą tysiącletnią historię naszej ojczyzny zawsze była jej wierna i bezwarunkowo oddana. Dziś podkreślamy to z całą mocą, ponieważ taka jest prawda historyczna. Podkreślamy to, bo lud naszego miasta może być dumny ze swojej postawy, którą okazał trzydzieści lat temu. Dumni mogą być szczególnie uczestnicy strajku, który zapoczątkował późniejsze wystąpienia robotników z Wybrzeża, Śląska i całego kraju, którzy po dziesięciu latach zmagań wsparci autorytetem Ojca Świętego i Kościoła katolickiego odzyskali upragnioną przez pokolenia wolność i niepodległość polskiego narodu. Naród i ojczyzna to wielkie wartości. One nie są sztucznym ludzkim towarem. Nie można ich ustanowić na mocy traktatu politycznego. Nie można ich wymyśleć i wcielić w życie tak jak się tworzy partie, organizacje, fundacje czy rozmaite instytucje. Tak jak każda ludzka jednostka, tak samo każdy naród jest dziełem Bożym. Nie może więc naród być nigdy narzędziem w ręku jednostki, grupy, klasy, partii, najpotężniejszego nawet koncernu, takiego czy innego rządu, a także takiego czy innego kościoła. Nie wolno więc pomijać narodu w ustanawianiu praw i w podejmowaniu dotyczących go ważnych decyzji. Nie wolno go okłamywać i oszukiwać w mediach i gdzie indziej. Nie wolno go wyzyskiwać dla partykularnych celów jednostkowych karier. Nie wolno go niszczyć fizycznie i moralnie przez złe rządzenie i przez wydawanie takich praw i podpisywanie takich traktatów, które prowadziłyby go do utraty suwerenności, do upadku gospodarczego oraz do ruiny kulturowej i moralnej.
Ojczyzna i naród to wartości nadrzędne w stosunku do wszystkich ideologii, ustrojów, systemów politycznych i ekonomicznych, technik, nauk i światopoglądów. Nie wolno na narodzie i wbrew niemu przeprowadzać ideologicznych czy ekonomicznych eksperymentów, których wyniku nie da się w sposób pewny przewidzieć. Nie wolno narodu dzielić dla celów ideologicznych, partyjnych i innych, jak to robiły różnego rodzaju rewolucje i ideologie. Nie wolno go ateizować, ideologizować i pozbawiać dumy narodowej. Nie wolno go w żaden sposób sobie zawłaszczać, ponieważ jedynym właścicielem narodu jest Bóg. Ojczyźnie i narodowi należy służyć. Każdy na miarę swoich sił, kompetencji i zdolności. Służyć w sposób mądry, ostrożny i pełen najwyższego szacunku. Prawdziwy patriotyzm, wyrażający się w miłości ojczyzny i swojego narodu, nie ma nic wspólnego, nie ma nic wspólnego z nienawiścią do innych narodów, do takich czy innych mniejszości, do ich kultur i do ich religii. Ojczyzna przecież to ziemia rodzinna, to groby ojców, to język, którym mówiła nasza matka, to chwytający za serce obyczaj i matczyna kołysanka, i cała przeżyta przez naród historia, i wytworzona przez niego kultura, i ciągła pamięć o tych, którzy za swój kraj cierpieli i umierali, a także o tych, którzy go rozsławiali na całym świecie swoimi wspaniałymi dziełami i czynami. Ukochanie i przywiązanie do ojczyzny jest postawą duchową i uczuciem, na które zdobyć się mogą tylko ludzie szlachetni i wielkoduszni. Patriotyzm nie jest więc, jak mówią i piszą kosmopolici wszelkiej maści, zubożeniem i ograniczeniem człowieka. Patriotyzm jest wzbogaceniem i uszlachetnieniem. Jest bezcennym wkładem w skarbnicę kultury całej ludzkiej rodziny. Inne narody nie oczekują od nas, byśmy byli tylko ich naśladowcami we wszystkim, co one wymyśliły, napisały i stworzyły.
Inne narody oczekują od nas wzbogacenia ich życia naszą wiedzą, naszą mądrością, naszą kulturą i naszą autentyczną świętością, która polega na tym, że będziemy żyli według niezmiennego, nie dającego się niczym zastąpić moralnego prawa Bożego, zwłaszcza fundamentalnego prawa miłości. Patriotyzm jest jedyną kategorią społeczną nakierowaną na dobro wspólne, a nie własne, partykularne i egoistyczne cele. Bez patriotycznej troski o dobro wspólne każda społeczność, każde państwo i każdy naród szybko się dezintegruje i rozpada. I dlatego to takie ważne dla nas wszystkich, zwłaszcza dla ludzi odpowiedzialnych za kształt życia społecznego, politycznego i ekonomicznego, dla ludzi odpowiedzialnych za kształtowanie świadomości społecznej poprzez szkoły, uniwersytety, media, ambony i wszelkie inne sposoby oddziaływania w duszach młodych pokoleń Polaków budzili oj- umiłowanie ojczyzny, by to czynili dziś ze zdwojoną siłą, właśnie dziś, w tej sytuacji, gdy neomarksistowski i postmodernistyczny walec bezideowości, konsumpcjonizmu, relatywizmu i kosmopolityzmu przetacza się przez większość mediów, licznych organizacji oraz przez głowy tych, którzy nimi kierują. Prymas tysiąclecia Stefan Kardynał Wyszyński, którego dziedzictwem duchowym ciągle żyjemy, wielki patriota i przewodnik narodu, w czasach szczególnie dla narodu trudnych, zwrócił się do ludzi w sposób szczególny, odpowiedzialnych za losy Polski z gorącym apelem, by w przesiąkniętą krwią najspa- najwspanialszych jej córek i synów polską ziemię wbijali głazy zasad moralnych i duchowych, po których naród polski będzie mógł śmiało i pewnie iść ku lepszej przyszłości. Te głazy, o których mówił kardynał Wyszyński, to krzyż i Ewangelia. To miłość, ofiara i szacunek dla drugiego człowieka. To obrona praw ludzkich, ilekroć zajdzie tego potrzeba. Apel kardynała Wyszyńskiego jest ciągle aktualny, mimo upływu kilkadziesięciu lat od jego śmierci. Co więcej, dziś bardziej aktualny niż wówczas, ponieważ patriotyzm Polaków myślących kategoriami dobra wspólnego niestety słabnie.
Miłość ojczyzny i gorący patriotyzm, patriotyzm Polaków w minionych wiekach wyrażał się przede wszystkim w zbrojnej walce o wolność, w gotowości do złożenia majątku, zdrowia, a nawet życia na ołtarzu ojczyzny. Ale wyrażał się także w gorliwej modlitwie o wolność, w patriotycznej, genialnej poezji i muzyce romantycznej, w żmudnej pracy naukowej Polski stanie naszą umiłowaną ojczyznę uczynić piękniejszą, lepszą, autentycznie przyjazną i dobro dla wszystkich jej dzieci. Amen.